Witajcie kochani, dzisiaj zapraszam Was na film y, z dwoma y, zapełnianiami, że tak powiem, tak się wyrażę, słowa mi zabrakło. Y, zrobimy sobie dzisiaj wyzwania celowe i koszty roczne. No bo mamy tylko cztery tygodnie na filmy. Już jeden film był w tamten wtorek. Yy, planowanie budżetu, yy, więc jeden film będzie jakby podwójny i zapełnimy sobie właśnie dzisiaj taką serię. Więc zacznijmy od kosztów rocznych. Standardowo tysiąc, sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset, dziewięćset, dziewięćset pięćdziesiąt, tysiąc i prąd i gaz. A jak już piszę niebieskim, to będę pisać niebieskim. Wrzesień była stówka, październik również stówka. To będą cztery stówki, tu sobie nie skreśliłam, to sobie skreślę. I będą cztery stówki. Pamiętacie, przedostatnio przekładałam sobie do tego zbiorczego budżetownika z wszystkimi kategoriami. Nie pamiętam, którego ja to dziewiątego września ja to nagrywałam. No tutaj się i tak nie będzie e, zgadzać. Dobra, czternasty dziesiąty plus stówka. Nie jest pięćset, a jest czterysta, bo ta stówka z pięćdziesiąt i pięćdziesiąt z czerwcem to jest wykreślona, tak? Zaczęliśmy od lipca zbierać wszystko na nowo, więc widzicie, nawet sobie nie pouzupełniałam tych <laughs> tych jak człowiek jakoś się zapomni, e, więc doprowadzę sobie to do ładu i składu.
Już poza kamerą, ale tutaj standardowo stówkę wkładam. Później gdzieś na koniec miesiąca będziemy to wszystko przekładać do zbiorczego binderka i zobaczymy, ile kasy odłoży, odłoży się nam w październiku. Uda mi się odłożyć w październiku. Czy będzie to założona kwota z planowania budżetu, czy też znowu coś mi się uczknie. Więc tutaj jest taka sama sytuacja, ale tym się nie przejmujemy. czternasty dziesiąty plus stówka. No, więc na następne nagrywki już będzie poprawnie, czyli mamy cztery stówki. Kolejna kategoria to przedszkole. Mój syn jeszcze nie chodzi do przedszkola, ale już na pewno w przyszłym roku podrepta. Będę musiała się zorientować, co, jak, gdzie, w którym momencie, jak ta rekrutacja i no i zobaczymy. Do żłobka nie chodził, siedzi z babcią w domku, więc kulturalnie jest miło. <laughs> Jak ja to powiedziałam w ogóle, nie wiem, co ja chciałam powiedzieć. W sensie chciałam takim powiedzieć, że nie choruje, o to chodzi. Że nie, że pójdzie jeden, dwa dni do żłobka czy do przedszkola i za chwilę cały tydzień chory. Teraz się cieszę, ale wszystko przede mną. E, więc więc e, tak to będzie wyglądać. dwieście, czterysta, sześćset, osiemset, tak? Maja i czerwca nie liczymy. E, więc tak, to sobie zrobię porządek, tak jak mówiłam, na następne nagrywki, na następny miesiąc. E, zdrapki już sobie ogarnęłam, tak jak miało to być na ten miesiąc. E, jak będą zdrapki, to zobaczycie, co wymyśliłam. E, I później zostaną nam jeszcze wyzwania kwotowe, bo dzisiaj robimy wyzwania celowe i koszty roczne. Zostaną nam wyzwania kwotowe i zdrapki. Więc jeszcze dzisiejszy film Za tydzień i za tydzień. No, czyli będzie w sumie cztery filmy. O C A C to jest ubezpieczenie naszego samochodu dwieście pięćdziesiąt. I, i, i październik. Boże kochanie, już jest październik. Słuchajcie, kiedy to leci? Leci jak zwariowane. A tak naprawdę będzie tysiąc. Tak. pięćset i pięćset, tysiąc. Dobrze. O C A C mam dopiero i tak naprawdę w przyszłym roku do płacenia. Więc niektóre te koszty, e, które zbieram, sobie powyznaczałam te kategorie, to zbieram troszkę naprzód, ale lepiej mieć uzbierane i mieć z czego zapłacić, niż później kombinować jakąś pożyczką czy czymś. A, bo kurde, ubezpieczenie mi się zbliża, zapomniałem, miałem hajs, ale wydałem na coś innego i nie mam i muszę teraz wykombinować. A nasze O C A C jest około trzech tysięcy, więc jest, że tak powiem, co zebrać. Dobra, i ostatnia kategoria z kosztów rocznych to są wakacje, czyli to odpada. trzysta pięćdziesiąt dopisujemy w październiku i będzie siedemset i siedemset to będzie tysiąc czterysta. Minus pięćset, trzysta pięćdziesiąt, tysiąc dziewięćset, minus trzysta, minus pięćset, tysiąc czterysta, zgadza się. Um, czternasty, dziesiąty. Dobra. I tak to wygląda, dobra kochani. I trzysta pięćdziesiąt wędruje do tej kategorii. I mamy to. Pierwszy tysiąc rozłożony w kosztach rocznych.
Teraz, kochani, drugi tysiaczek i mamy koszty, nie koszty, tylko wyzwania e, celowe. I tutaj mamy również tysiaczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I tutaj jest sprawa prosta. Tu jest dziesięć kategorii. Do każdej kategorii wkładam stówkę. Więc zaczynamy. Lipiec, sierpień, wrzesień i teraz październik. Tu nie mam statusów finansowych. Te wyzwanka są od zaplanowane i po prostu no jest dość późno, może nie aż tak późno, ale jest już mm, wieczór, moje dziecko śpi. Staram się to w miarę możliwości ogarnąć, żebyście mieli ten filmik zgodnie z moim planem. Więc tutaj, kochani, również stuwencja. I tu mamy O C A C, tu nie zapisałam, bo mi się tu wtedy pozmazywało. O C A C, tak sobie dopiszę. I tutaj, kochani, ląduje stówka zgodnie z założeniem. Widzicie, wzięłam sobie już gotóweczkę. Wyciągnę sobie następną gotóweczkę na następne nagrywki. Słuchajcie, to już będzie. No, teraz mam czternasty, już połowa października. Za chwilę mm, Wszystkich Świętych, święta, Nowy Rok, Sylwester, Nowy Rok i w ogóle znowu, wiecie, styczeń, luty, ferie jakieś, wiecie, i tak zleci. Marzec, kwiecień, jakieś święta znowu, nie wiem, jak w przyszłym roku święta wielkanocne wypadają, ale słuchajcie, ten czas leci jak szalony. Yy, obiecywałam sobie, obiecywałam sobie, mówiłam sobie, no może i tak troszkę sobie obiecywałam, może dobrze mówię, że w tym roku e, postaram się nagrywać codziennie e, te wyzwanka jakby Z kalendarzy adwentowych, bądź yy, z jakiegoś kalendarza, czy to dziewczyny zrobią, czy to yy, zakupię sobie taki budżetowy kalendarz, czy też yy, inny kalendarz, żeby, żeby sobie jakoś to zorganizować i odkładać dodatkową kasę. Ale wiecie co, powiem Wam, że chyba jednak mi to tak nie wyjdzie, jakbym chciała, więc nie będę się nastawiać na to, że będę robić nagrywki w grudniu od pierwszego do tam dwudziestego, nie wiem, trzeciego, czwartego, no bo podejrzewam, że nie będę miała takiej możliwości. Nie chcę Wam obiecywać, a no jeszcze chwila czasu jest, zawsze wszystko się może zmienić, więc zobaczymy, jak to będzie. Na razie mamy październik, jeszcze cały listopad przed nami. A nic Wam w sumie nie powiedziałam o tym moim wyjeździe do Hiszpanii. Po prostu wyjazd nam się udał cudownie. Miałyśmy tam małe e, e, zdarzeń, zdarzenia, <laughs> że tak powiem, ale ogólnie dałyśmy radę. Dogadałyśmy się w języku angielskim e, z tutejszą, z tamtejszą e, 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 obsługą hotelu i też w restauracjach i tak dalej. E, wyjazd załatwiałyśmy sobie same we własnym zakresie. E, był to lot z Wrocławia Ryanairem do Alicante i z Alicante jechałyśmy autobusem do Benidormu i tam miałyśmy pobyt czterodniowy. Więc słuchajcie, pogoda w Hiszpanii trzydzieści stopni. No dwadzieścia siedem, osiem, no ale ciepło, bardzo ciepło. W słońcu to na bank więcej niż trzydziestka była. Ja mam bardzo jasną karnację, więc ja się totalnie nie opaliłam, a z, że tak powiem, spaliłam. Jakbym tak posiedziała przez dwa dni jeszcze godzinę dłużej na słońcu, to mogłabym dostać poparzeń, więc to jest bardzo niebezpieczne. W ostatniej chwili wzięłam sobie jakiś filtr, trzydziestka, a, a w sumie to może nawet i mogłam wziąć pięćdziesiątkę, ale dobrze, że miałam chociaż tą trzydziestkę, więc dałam radę. Tak, moje plecy się teraz już trochę goją, e, więc zaczyna mi to wszystko swędzić, trochę mi skóra schodzi, więc e, no ale <laughs> wyjazd uważam za bardzo udany, chyba bo naprawdę potrzebowałam zmiany klimatu, temperatury, odstresowania się, zapomnienia na chwilę o wszystkim, chociaż z moim małym brzdącem to się nie da zapomnieć, bo mam dwuipółletniego synka, więc no słuchajcie, musiałam zostawić tego mojego małego brzdąca z tatą i z babcią.
No i po, poleciałam sobie na <laughs> wakacje, wakacje, na wypad z koleżanką na e, rocznicę naszych urodzin, a dokładnie w tym roku e, skończyłam czterdzieści lat, więc stwierdziłyśmy, że taki wypad sobie robimy w ramach takiego naszego prezentu. Więc nie żałuję, że byłam, zobaczyłam <laughs> trochę świata, byłam za granicą, więc jak na taką długą przerwę, kiedy byłam ostatni raz za granicą, to naprawdę bardzo mi się podobało. No i słuchajcie, pierwszy, la- pierwszy raz leciałam samolotem, więc też to dla mnie było nowe doświadczenie. W tamtą stronę może z Wrocławia do Alicante może niekoniecznie, nie było dużo turbulencji, takie lekkie były, więc to nie było dla mnie nic szokującego, strasznego, ani, ani takiego e, w jakimś innym stopniu zagrażającego <laughs> życiu, czy coś w tym stylu, jakieś takie odczucia, że miałam, a, a absolutnie nie. Ale y, przy startowaniu, no to powiem Wam, że miałam takie na kolejce górskiej, jak są te przeciążenia cztery G, pięć G, <laughs> jak to tam się nazywa, to miałam taki właśnie ścisk, ale, yy, ale wszystko się udało. Yy, wyleciałyśmy, wylądowałyśmy, w tamtą stronę miałyśmy zagraniczną załogę yy, samolotu. W, w drodze powrotnej, czyli z Alicante do Wrocławia, miałyśmy polską załogę zarąbistą, po prostu y, piloci super poradzili sobie ze startem, w ogóle nic nie czułam, nie odczułam w ogóle, nawet nie wiem, kiedy się wznieśliśmy do, w powietrze. I przy lądowaniu również było po prostu perfekcyjnie wszystko. Miałyśmy małe opóźnienie w drodze powrotnej ze względu na to, że właśnie przez Hiszpanię przechodził front atmosferyczny z, z wiatrem i z deszczami i miałyśmy opóźnienie, ale słuchajcie, nie żałuję, aż i w dobrym momencie wyleciałyśmy z tej Hiszpanii, bo już po tam chyba pozalewało y, Walencję, trochę właśnie były jakieś relacje ludzi z Benidormu, nie wiem, czy to prawda, czy to było na przykład w A I wykonane, no nieważne, słuchajcie, no ale chyba w dobrą porę żeśmy y, odbyły Ten nasz wypad, więc bardzo, bardzo, bardzo jestem zadowolona i powiedziałam, że na <laughs> następne w miarę okrągłe urodziny powtórzymy jakiś wypad, niekoniecznie do Hiszpanii, może w inny część globu. Koleżanka planuje odwiedzić Włochy, no i ja bardzo marzę o Grecji, więc zobaczymy, może się coś uda w przyszłym roku zorganizować. E, więc tak, polecam Wam. Benidorm, fajne miasto, fajnie, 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 fajnie było, więc no. Naopowiadałam się, film miał być krótki i e, treściwy, ale no musiałam Wam troszkę poopowiadać, bo później ja robię coś, wiecie, nic nie ma, tylko autorcia przyjdzie, rozłoży kasę do e, wyzwań, <laughs> do binderów, e, powie co i jak i, i sobie idzie, nie? No. No to już teraz wiecie, więc no wracamy do rzeczywistości. Kasę trzeba zapełnić do budżetowników. No, po to są, po to jest ta metoda kopertowa właśnie, żeby, żeby jeżeli masz, to fajnie, jak się odkłada i możesz z tego korzystać. Dobra, kolejna kategoria to święta, ale się nagadałam. Się nagadałam. A, już nie koloruję tego. Um, święta, święta. No to święta, stuwencja. Mm, więc, więc tak, no widzicie. Sesja fotograficzna, wiecie, nie wiem, czy będziemy robić jakąś sesję. E, tylko się na, trochę na to napaliłam. Nie wiem, czy za te pieniądze nie zrobię sobie kolejnego albumu, fotoksiążki. Może pójdę w tę stronę. Nie wiem, zastanowię się. Nie wiem, czy z tym moim e, łobuzem da się współpracować, ale zawsze można spróbować. No jak się nie spróbuje, nie pójdzie i się nie zrobi, e, to się nie dowie. Fajna taka sesja, też fajna pamiątka. Właśnie jak, nie wiem, na jakieś urodziny, święta, wiecie, no tak klimatycznie, jakoś tematycznie. Ale zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Bardziej jestem nastawiona, żeby sobie zrobić um, faktycznie chyba kolejną fotoksiążkę i na pewno będę chciała sobie zrobić fotoksiążkę, pamiątkę z tego wypadu właśnie na czterdzieste urodziny do Hiszpanii. Dobra, kolejna kategoria to buty.
Sorki. E, kolejna kategoria to buty. No tutaj wiecie, tutaj nie ma co filozofować. Do każdej kategorii idzie stówka, więc tu jest bardzo prosty rachunek dla siebie. To było. E, wcześniej były perfumy, teraz jest e, dentysta. E, I lipiec, sierpień, wrzesień, październik. E, I mm, nie wiem, co chciałam powiedzieć. I nie ma co się długo zastanawiać, czy odłożyć, czy nie. No bo trzeba odłożyć. Jak się ma, to trzeba odłożyć. Jak będzie trzeba skorzystać, to się skorzysta. E, wiadomo, że serce boli, jak trzeba wydać zgromadzoną e, kwotę, którą się tam zbierało jakiś czas i ją wydatkować, tak szkoda, to tak zbierałem i tak dalej. Ale no, no właśnie, po to zbieramy, żeby wydatkować na jakiś określony cel i nie móc się martwić, czy na to mam, czy na to nie mam. Więc tak, e, fryzjer, stówka. Mm. Co jeszcze poza tym? Poza tym to chyba już, kochani, nic. Wróciłam do pracy. Ogólnie to, jak wy to oglądacie, to ja jestem na kolejnym urlopie. Tak, mam zaległy urlop, nie wykorzystałam w pełni urlopu po macierzyńskim, więc teraz nadrabiam. Tu sobie, kochani, skreślę tym czarnym, bo tutaj na tym kolorowym nic nie będzie widać. Tu sobie też poskreślam dodatkowo. Już tego nie koloruję. Mm. Więc zdrowie. No, na zdrowie też trzeba nazbierać, bo to wiecie, okres przeziębień, gryp i innych infekcji przed nami, chociaż my naprawdę mało, mało chorujemy, ale czasem się zdarzy, że chorujemy, więc ta kasa na te leki będzie potrzebna. I ostatni kategoria piękny uśmiech. Tu ląduje stóweczka.
I tu już mam status, ale nie będę go wypełniać, tylko sobie zakoloruję. I to jest właśnie na dentystę, na ortodontę, więc um, też mi tutaj troszkę pieniążków jest w tej kategorii potrzebne. Dobrze. Zapełnione, czyli podsumowując, zapełniliśmy dzisiaj dwa segregatory, koszty roczne i wyzwania celowe. tysiąc do kosztów rocznych, tysiąc do wyzwań celowych, więc pierwsze dwa tysiące rozłożone. Zostanie nam do rozłożenia tysiąc do wyzwań kwotowych i tysiąc do zdrapek. I zobaczymy w filmie dodatkowym z podsumowania jakby miesiąca, ile uda nam się odłożyć w październiku do poszczególnych kategorii. Dziękuję Wam, kochani, za oglądanie. Sorry, że taki długi filmik. Niektórzy lubią, niektórzy nie. Ściskam Was mocno. Zostawcie subskrypcję, kciuka do góry, komentarz, serduszko, co tam buziaczki, co tam chcecie. I widzimy się w kolejnym filmie za tydzień. Pa, pa!